Patrząc na historię wojen, tu w Rwandzie, szczególnie okresu ludobójstwa, ale wojny poprzedzającej go i etapu rewanżyzmu po. Tak jak się patrzy też na historię Burundi, to jest to tajemnica zła. W pewnym momencie to zło tak mocno za opanowało serca, że przekroczyli wszystkie granice. Takim przykładem przekroczenia, no barbarzyńskiego przekroczenia granic jest przykład z niższego seminarium w Buta, w diecezji Bururi w Burundi. Seminarzyści, chłopcy nastoletni, ze strony Hutu i ze strony Tutsi, żyli wspólnie pod opieką ich kapłana, księdza A B Zakari, księdza Zachariusza, który świadomie ich formował w duchu fokolari, w duchu życia w komunii, do tego, by nie dać się podzielić. Studiowali tam, uczyli się, mieszkali w seminarium razem, otoczeni od kilku lat no, wojną, podziałami.
Alors, un matin, on nous attaque.
Zaatakowano nas rano.
C'est dans ce dortoir que les gens sont très, très nombreux.
W wejściu do sypialni było bardzo wielu napastników.
Ça tirait en l'air pour faire peur aux élèves.
Strzelali w powietrze, żeby wystraszyć uczniów.
Et les élèves ont fui au fond du dortoir.
Uczniowie uciekli na koniec sypialni i zaczęli chować się pod łóżkami, skąd ich wyciągano.
On les a trouvés on a commencé à
W pewnej chwili przestali strzelać i kazali uczniom się rozdzielić.
Et à un certain moment, ils ont arrêté de On leur a demandé de se séparer.
Uczniowie odmówili, a niektórzy wzięli się za ręce, Hutu i Tutsi, tak jakby mówili: nie, nie rozdzielimy się.
Les élèves ont refusé. Puis certains ont commencé à se donner la main sous les Hutus et Tutsis pour dire nous ne nous séparerons pas. Alors un assaillant a dit, moi les mains, on va un morceau.
Z podniesionymi rękami zaprowadzono ich tutaj, obok, za mną.
Et ceux-là qui se sont levés, ils ont mis les mains en l'air. On les a conduits ici, côté derrière.
Postawiono pod ścianą i powiedziano, żeby się rozdzielili.
On les a plaqués contre un mur et on leur a demandé de se séparer et piller.
Uczniowie powiedzieli nie.
Les élèves ont dit non.
Zaczęli przyciskać się jeden do drugiego, jakby chcieli powiedzieć: jesteśmy braćmi.
Ils n'ont pas dit ils ont refusé l'ordre de se séparer. Et certains, paraît-il, se sont serrés davantage pour dire nous sommes des frères, nous ne nous quitterons pas, même devant la mort.
Nie rozdzielimy się nawet w obliczu śmierci. Trzy razy powtórzono rozkaz, ale oni wciąż odmawiali.
Trois fois cet ordre leur a été donné, mais ils ont refusé de se séparer.
Kobieta, dowódca oddziału, wściekła z powodu tej odmowy, odłożyła swój karabin i wyrwała zębami zawleczkę granatu.
Une femme, enragée par son refus, prit le fusil de son gars et a tiré devant elle à bout portant. Les élèves sont tombés et son garde du corps qui avait les mains libres dégoupillé une grenade l'a laissé rouler sous les pieds de ces garçons.
Wszyscy rzucili się na ziemię, a ona rzuciła granat, który potoczył się po podłodze. Znalazłem tam potem stos trupów.
J'ai trouvé une montagne de cadavres dans ce dortoir.
To był koszmar. Ci, którzy nadal stali, którzy nie przestraszyli się kuli ani granatu tej kobiety, rzucili się znowu do sypialni i chowali się pod łóżkami.
L'horreur. Ceux qui sont restés debout,
Bandyci pobiegli za nimi i wyłapali wszystkich. Trwało to cztery godziny. Uczniowie zaczęli się modlić, śpiewać psalmy, krzyczeć głośno: Panie, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Jedni biegli ukryć się do kaplicy, inni rzucali się na pomoc kolegom krzyczącym w agonii. W ten sposób pozwalali się zastrzelić, oddali życie ratując kolegów, bandażując czy też robiąc im sztuczne oddychanie.
ils ont donné leur vie pour en allant les bander ou leur faire la respiration artificielle, on les tuait ensemble.
Zabito ich razem.
Z tym, w tym szaleństwie zła, które działo się i w Rwandzie, i w Burundi, były też przykłady ludzi, którzy potrafili przekroczyć granice w kierunku dobra. Myślę tutaj o arcybiskupie Joachim Ruhuna, człowiek niezwykły, który przynależał do jednej ze stron konfliktu. Był przez niektórych utożsamiany z jedną stroną. Jednak sam wewnętrznie, dzięki Ewangelii, przekroczył tę granicę przynależności etnicznej. Zrozumiał, że Ewangelia jest dla wszystkich, do wszystkich, a nie tylko dla swoich do swoich.
Il allait dans les villages, il allait un peu, même dans les endroits dits rouges, les endroits dangereux. Il y allait.
Udawał się do wiosek, do miejsc niebezpiecznych z czerwonej strefy.
Il y allait pour essayer de rassembler les gens, pour leur faire, leur faire, euh, pour leur dire, aimez-vous,
Szedł tam, by zbierać ludzi we wspólnotę, by mówić im: kochajcie jedni drugich, nie zabijajcie się.
aimez-vous, ne vous tuez pas.
W Bujumbura poszedł do grupy młodych, którzy zabijali dookoła, by ich przekonywać, że to, co robią, jest złem dla swoich współbraci.
Et en montant, il y avait, il avait déjà commencé une rébellion. On lui tirait dessus, témoigne le chauffeur. Quand on lui tirait dessus, lui, il bénissait.
Kiedy wracał z Bujumbura, rozpoczęła się kolejna rebelia.
Et le chauffeur lui a pris comme ça. Il lui a mis ses, ses jambes, il a dit, vous, vous êtes en train de bénir les gens qui sont en train de nous fusiller.
Zaczęli strzelać do niego, a on ich błogosławił. Jego kierowca, by go chronić, rzucił na siłę swojego biskupa na kolana w samochodzie, a on ich dalej błogosławił.
Et il a commencé à par cette crise. Mais il est resté un pasteur de tous, de tous.
Kierowca krzyknął: ty błogosławisz tych, którzy chcą nas zabić?
Puis, de cette crise, les gens fuyaient vers l'archevêque.
I zaczął uciekać samochodem.
Il les accueillait. Et pendant qu'il accueillait les, les gens qui fuyaient chez, chez lui à l'archevêché, il a entendu
Pozostał pasterzem wszystkich. Ludzie uciekali, chroniąc się między innymi na arcybiskupstwie, a gdy ich ukrywał u siebie, dowiedział się, że jego własna rodzina również została wymordowana.
quand il n'a pas
Ale nie stracił sensu życia.
les pétales, il est resté serein, resté serein.
Kontynuował przyjmowanie uciekinierów, funkcjonariuszy, którzy byli torturowani, ludzi z ulicy, uczniów liceum.
Il a continué à accueillir qui était maltraité, malmené. Il a continué à accueillir, à accueillir les gens, les élèves qui étaient restés au lycée.
Próbował być pasterzem zbierającym wszystkich. Gdy demon podziałów próbował ich dzielić, on łączył, zbierał.
Il a essayé d'être un pasteur rassembleur. Il était un pasteur rassembleur. Pendant que le démon divisait, lui, il rassemblait les fils et les filles de ce pays.
Gdy wojsko Tutsi dowiedziało się o tym, przyszli pod biskupstwo, zażądali wydania ich, mówiąc nawet, że to są oni, którzy zabili twoją rodzinę. Arcybiskup stanął w bramie, powiedział: jeżeli chcecie wejść po nich, musicie przejść po mnie. Jeżeli chcecie ich zabić, musicie mnie zabić. Oni mówią, no ale to oni zabili twoją rodzinę. Mówi, nie wydam ich wam, bo wiem, co z nimi zrobicie. Rok później przewodniczył pogrzebowi czterystu ofiar obozu dla uchodźców Tutsi, w większości dzieci i kobiet. Przemówił w imieniu ofiar. I wtedy skrytykował już nie swoich, ale też tych z, z drugiego plemienia.
Et puis, le comble de, de la crise s'est passé à Bugendana, quand des gens sont venus tuer les gens qui avaient fui.
Szczytem kryzysu był mord w Bugendana, gdzie ludzie przyszli wymordować swoich braci uchodźców.
Il a tué beaucoup de gens. Et lui, à l'enterrement, il est allé là. Vous allez, vous, vous a peut-être déjà entendu.
Arcybiskup Ruhuna pojechał na obrzędy pogrzebowe i w homilii powiedział o mordercach, że Bóg zażąda krwi tych, którzy tu ją przelali, jeśli się naprawdę nie nawrócą.
Il a dit, ceux qui ont tué ces gens, Dieu leur demandera leur sang s'ils ne se convertissaient pas.
Et il a dit,
Mówił, gdy Bóg zapytał Kaina o brata, o to, co z nim uczynił.
on demandait à Caïn où sont, qui, qui sont, où sont mes frères, qu'est-ce que tu as fait de mes frères?
I teraz pyta morderców, co zrobiliście swoim braciom?
Et aux assassins, je leur demande, qu'est-ce que vous avez fait de votre frère?
I właśnie te słowa, ta przemowa nie były dobrze przyjęte przez zabójców.
Et puis, son discours, je pense, et c'est ce qu'on dit, n'a pas été accueilli, n'a pas été accueilli par
I tak dziewiątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, wracając z Burasira, został schwytany w pułapkę i barbarzyńsko zamordowany.
criminels. Et c'est ainsi que en le neuf septembre mille neuf cent quatre-vingt-seize, il venait de Burasira, il a, il est tombé dans une embuscade, il a été, euh, il a été sauvagement assassiné.
Jest też wiele przykładów ludzi, którzy będąc zranieni, w pierwszym odruchu chcieli zemsty, a dzięki wierze, pomocy innych przekroczyli tę granicę i zaczęli ten, ten, ten wysiłek przebaczenia. Myślę tu o jakiej pewnej pani, nazywa się Eugenii, która przyjeżdża do nas do domu rekolekcyjnego, której historia no, jest pewnym też obrazem, symbolem tutaj realiów w Rwandzie. Sama doświadczyła prześladowań już w latach siedemdziesiątych. Jako młoda studentka katechetyki musiała opuścić kraj w roku siedemdziesiątym trzecim. Przez Bużumburę <clears throat> uciekła do Niemiec, tam już się osiedliła, zdobyła wykształcenie, pracowała, założyła rodzinę. Było ją stać na to, żeby do Niemiec sprowadzać swoją mamę na wakacje. Radziła sobie dobrze finansowo. Nie zapomniała o swoich sąsiadach, swoich kolegach z klasy. Mama z Niemiec zawsze przywoziła w paczkach prezenty dla dzieci sąsiadów, dla jej kolegi z klasy, dla jego żony. Zawsze mama przywoziła prezenty dla sąsiadów. I to właśnie ten sąsiad w dziewięćdziesiątym czwartym roku motyką zamordował mamę Eugenii.
Je m'étais trompée. Donc, je suis venue en deux mille un et c'est la première fois que j'ai
Przyjechałam po raz pierwszy do Rwandy w dwa tysiące pierwszym roku. To było niesamowite spotkać się twarzą w twarz z mordercą swojej mamy. Niesamowite. Wtedy też nagrano film Morderca mojej mamy. Znałam go dobrze, razem wzrastaliśmy. Znałam mordercę mojej mamy. Gdy byłam mała, nawet myślałam, że on jest moim bratem. To znaczy, że byliśmy tak blisko, że ta osoba, która ośmieliła się zabić moją mamę, Zabiła w niej również swoją mamę.
Pas comprendre.
I tego nie mogłam pojąć. Byłam daleko i nie mogłam zrozumieć. On się nazywał Eugeniusz, ja Eugenia.
Et, et je, je voulais cette confrontation.
Szukałam więc okazji na konfrontację, by móc zapytać, dlaczego.
La préparation a été faite, je suis venue, j'ai regardé, on a parlé, quand je lui ai demandé, j'ai été forcée au gouvernement.
Gdy byłam przygotowana, przyjechałam. Spotkałam go. Rozmawialiśmy. Gdy zadałam mu pytanie dlaczego, odpowiedział, że został do tego zmuszony przez ówczesny rząd.
Est-ce que je peux pardonner quelqu'un qui dit qu'il a été forcé? J'ai été encore le revoir après quatre ans dans la prison de Je lui ai posé la même question, je dis, je
Czy mogę przebaczyć komuś, kto mówi, że został do tego zmuszony? Nie wiem. Byłam tam jeszcze raz, by spotkać go ponownie po czterech latach w więzieniu w Muhanga.
je voulais savoir, pour comprendre démarche
Postawiłam mu to samo pytanie. Eugène, dlaczego zabiłeś moją mamę? Odpowiedział podobnie.
de regret ou de demander pardon.
Zmuszono mnie. Chciałam zobaczyć, czy może coś się w nim zmieniło, jakiś żal, czy może prośba o przebaczenie.
C'est moi qui allais le voir pour que je sois vraiment. La même question que je lui ai posée, je dis, bon, je m'arrête.
To ja go szukałam, bo chciałam się od tego wszystkiego uwolnić. Chciałam być duchowo wolna i nie być kimś, kto nie potrafi przebaczyć.
Je lui ai dit, mais si le gouvernement actuel t'a forcé de faire,
Ale też chciałam zobaczyć, czy on szuka, byśmy się dogadali.
le ferait.
To samo pytanie, które mu zadałam, i ta sama odpowiedź.
La question, et il me dit, c'est un
Zostałem zmuszony przez rząd.
Rwanda,
Więc poszłam dalej. Jeśli aktualny rząd zmuszałby cię, by to powtórzyć, zrobiłbyś to ponownie?
Arusha, amabuye
Odpowiedział rwandyjskim przysłowiem.
itegeko c'est la plus
Amategeko arusha amabuje kuremera, co można zrozumieć, że prawo jest ważniejsze, cięższe niż kamień.
il est plus fort. Alors pour moi, j'ai bien compris le Si on lui donnait encore une hache, il le ferait parce que
Zrozumiałam dobrze sens tego, co chciał powiedzieć. Jeśli by dziś dano mu motykę, to zabiłby jak wcześniej, bo niczego się nie nauczył, nic nie zrozumiał.
pour moi, c'était très reposant.
Dla mnie to było bardzo wyzwalające.
Pas besoin d'aller plus loin parce que la réponse est là.
Nie musiałam już iść dalej, znalazłam odpowiedź.
Je n'en veux pas. Il n'a pas changé.
On się nie zmienił i nic się w nim nie zmieni.
Il n'a rien. Je dis, ben, je lui ai même donné la main
Podałam mu wtedy rękę, bo zobaczyłam w nim naprawdę biednego człowieka. Ktoś, kto nie żałuje, kto powtórzyłby to, co zrobił po tylu latach w więzieniu.
qui me montre vraiment, c'est un pauvre homme. Quelqu'un qui ne regrette rien, qui ferait tant d'années dans la prison,
Nie mogę od niego już więcej oczekiwać, prosić o więcej. Dla mnie to było wyzwolenie.
c'était vraiment. Et puis, pour moi, c'était jeune, comme Eugénie.
Eugène i Eugenie. Po Wielkanocy poszłam go odwiedzić.
Et après Pâques, j'ai été même le rendre visite à Mbanga.
Ona nie tylko przebaczyła, ale poszła dalej. Pokochała i przekroczyła ten fenomen, zły fenomen generalizacji. Ty jesteś z tamtych, ja jestem z tych. Dzisiaj to właśnie ona pomaga więźniom w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach z plemienia, które, z którego pochodził morderca. To ona dzisiaj zajmuje się dziećmi w więzieniach, małymi taki dwu, trzy, czterolatkami.
To ona pomaga kobietom w więzieniach jakoś godnie przeżywać ten czas kary. I takich przykładów w Rwandzie, w Burundi naprawdę jest wiele i warto je pokazać, bo one pokazują siłę Ewangelii, że w warunkach ekstremalnych ona może zwyciężyć.